I... Trendy w modzie.
Nie.
Tak!
Nie.
<laughs> Czemu?
Nie, słuchaj, nie. To tak nie, to tak nie działa.
Czemu? Ale przecież to jest fajne. Tak, tak, tak robią fajne osoby.
Nie.
Nie wiesz?
Słuchaj, to jest zabawka dla dzieci.
Masz, masz problem do mojego spinnera? Mamo! Mamo, daj mi dwie dyszki. Ja sobie pójdę z kolegami do sklepu, mamo.
Nie.
Mamo!
Nie.
Mamo!
Nie.
Mamo!
Jeśli to kupisz, nie dostaniesz obiadu.
Mamo! O, ale synku!
Nie.
Czekaj, teraz jestem babcią. Ale wnusiu, ale gdzie idziesz? Mamo, mamo, ja, ja, ja idę do sklepu się przejść.
Nie.
Ale po co? Po co idziesz? Mamo!
Nie pozwalam.
Mamo!
Nie.
Nie!
Idź się pobaw kucykami.
Nie!
Taka pojaczowa.
Nie! Nie! Sie, siema! Dzisiaj wam pokażę, co jest w moim plecaku szkolnym.
Siema, siema!
O, siema, to jest odcinek z moim ziomem i dzisiaj będziemy wam pokazywać, co jest w moim szkolnym plecaku.
Je.
Jej!
Je.
Synu, nie rób tak! Mamo, nie wchodź do mojego pokoju, kiedy nagrywam. Nie rób tak. Baka o kasa! Spadam do świata anime. Masz problem, mamo?
To są chińskie bajki!
Mamo, nie rób tak! To, to jest moje, moja waifu, masz do tego problem, mamo. Anime teraz stało się modne. Jestem otaku, mamo, masz do tego problem. Mam, mam waifu, mamo! Świat anime jest lepszy, spadam stąd.
Stary, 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 źle robisz.
Co? Co się stało? O nie!
Idę stąd.
Nie, ziom! A my jesteśmy fajne, mamy yy, dziury w spodniach na kolanach, ale super, jesteśmy modne i w ogóle.
Zabrakło wam materiału?
Nie, to jest modne, masz problem, tak się teraz nosi.